Trochę pójdę Wam pokażę, jak takie mieszkalne wyglądają. Czyli ulica <clears throat> takie przy morzu, niedaleko, o, tam na wzgórzu. Wow, ale fajne, Boże. <clears throat> Tak Mission Bay wychodzi naprzód z jakością. No jeszcze chciałabym właśnie zapytać się Blaira, jakie są poszczególne dzielnice może, jeżeli chodzi o em, <clears throat> czynsz, bo wydaje mi się, że tutaj nie jest tanio. <laughs> Ale <clears throat> no super, to to w ogóle jest dla mnie chyba takie marzenie, żeby tutaj tak mieszkać, tu blisko morza. <laughs> O, nie no fajnie. Tamten na wzgórzu, ten taki brązowy. Wow. <clears throat> Jak zwykle taka ulica bardzo y, cicha. Bardzo cicho tutaj jest. Wow. To już jest jakiś taki inny wymiar. Widziałam w różnych takich właśnie, że tak powiem, miejscach, gdzie em, sprzedają domy. Em, te domy są zwykle z basenami albo z ogrodami ogromnymi, więc po prostu to jakiś taki design, ale nie wiem, czy taki design straszny, taki design. Chyba mi zamyka okno, nie wiem. <clears throat> O, ten chyba lepszy, fajniejszy domek. E, no piękne, to są takie wille, wszędzie są właściwie wille w Nowej Zelandii. Chociaż widziałam już też apartamenty. A tam jakieś pole do gry. No myślę, że tam jest dosłownie jakiś park. <clears throat> Nie będę szła dalej, bo jestem bez butów, ale mniej więcej widzicie, o co chodzi. Czyli taka nasza willa.
Ładnie. Nie chcę nikomu zaglądać do domu, ale chcę wam pokazać. E, <clears throat> tam takie okna duże, wow. No, dzieje się. Tutaj się czuję trochę e, no tak trochę bardziej właśnie Notting Hill, coś takiego. Londyński Notting Hill. Albo nawet um, <clears throat> um, kiedyś studiowałam w Kingston w Londynie i tam jechałam pociągiem do Surbiton. I tam właśnie przy rzece, no to takie bardziej bogatsze było miejsce. O, tutaj jeszcze mamy takie, myślę, że to są apartamenty bardziej. O, coś takiego. Tak. No, bardzo fajne. Ja dalej na boso, <clears throat> bo właściwie, właściwie odczuwam potrzebę też uziemienia i takiego pobycia w naturze, a z tego co wiem, lekarz mi kiedyś zalecił chodzenie na boso. Więc szkoda, że po tym <laughs> asfalcie, ale lepiej po asfalcie niż po jakimś błocie. E, więc <clears throat> no wracam do Mission Bay, wezmę sobie przystanek, na przystanku autobus. Tutaj ktoś by mógł powiedzieć polska flaga, ale nie jest polska. <laughs> Ciekawa jestem jaka, ale biało-czerwona jest. <laughs> Tam są te domki na wzgórzu. Wow, ale fajny domek na wzgórzu. Wow. Blairowi pokażę w domu. Ale szczerze mówiąc, ja uwielbiam ten nasz domek przy parku. Z tego względu, że jest zielono. Bardzo zielono. No ale teraz do wyboru zielono, a niebiesko. Hmm. Jednak e, ocean to jest już inny wymiar też. Mieszkam nad oceanem w Hiszpanii i powiem szczerze, wspaniałe doświadczenie.